Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Na dzisiaj przygotowałem taki dość szybki odcinek, bo tylko będziemy mieć krzyżóweczkę I love krzyżówka za 3 zł. O numerze 59. Więc taki szybki odcinek na zakończenie weekendu. Jutro prawdopodobnie wpadnie też na mój kanał odcinek z Pokemonów, z openingu. Więc też serdecznie wszystkich zapraszam. A co my tutaj mamy? Lecimy. Czy nam coś dzisiaj wpadnie na weekend, czy nie? Okej. R. Czy tutaj mamy R? Mamy R. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Mamy R. Mamy, Ochota, Janasz. Tutaj mamy Nilnat. Chyba wszystko. Dobra, następną literkę. Oj, chyba zdradziłem kontrolne, ale tu nic, zakryję. E. Mamy E. Ochota. Tutaj mamy E. Korek jest. Tu jeszcze mamy Bielany. OK. L. Mamy Nil. Tutaj mamy następne L. Tutaj mamy. Chyba by było na tyle. Dalej mamy M. Ale kontrolne mi tu widać, że kontrolne, ale nic mi nie mówią. Jak na razie M mamy. Ok. Tutaj mamy następne M. A tutaj mieliśmy E jeszcze. Zapomniałem. Ok. Ok. Dalej mamy G. G. Mamy Igor. Dobra. Chyba na tyle. Chyba tylko tyle jak na razie. Ok, lecimy dalej. C.
Mamy C w Ochocie. Czy coś więcej? Chyba tylko tyle. Lecimy dalej. Mamy P. Tak. A tutaj jeszcze mieliśmy... Ok, dobra, nie, nie ma nic. Dobra. Po kolei Ochota, mamy T. Dobra, tutaj mamy T. Rytm mamy, tutaj mamy T. Tu jeszcze mieliśmy C, zapomniałem, dobra. Tutaj mieliśmy C jeszcze. Co tu mamy? Mieliśmy T. Tak, chyba wszystko. Dobra. Mamy S. Mamy Heros. Ster. Jonasz. Tu mieliśmy jeszcze T, zapomniałem. Właśnie T. Mamy ster. Czyli mamy pierwszą. Ok. Coś jeszcze mamy. Już nie widzę, ale później jak coś to znajdziemy. Dalej lecimy. Mamy W. Od dołu mamy. Tutaj na razie nic nie ma. A tutaj mieliśmy W. Jeszcze jedno. Ok, lecimy dalej. H. Mamy H. Następnie mamy H. Znowu. Bielany, Jonasz, Korek. Bielany. Chyba tylko na tyle. Dobra. Lecimy dalej. I. Mamy I. Czyli będzie Nil. Tutaj mamy. Tutaj mamy następne I. Tutaj mamy następne I. Tutaj mamy następne I. Tutaj mamy następne I. Ok, chyba wszystko. Dobra.
Mamy K. Mamy K. Mamy tutaj od dołu lećmy teraz. Tu mamy następne. Chyba tylko tyle. Dobra. Następnie mamy A. Oj, czyżby coś było? Te kontrolne coś tam mogą podpowiadać, ale nie chcę zapeszać. Nie chcę zapeszać, bo wiecie, jak to jest. Mamy następne. Mamy już 3. Nie, jeszcze nie mamy, dobra. Raz, dwa mamy. Dobra, Jonasz tutaj mieliśmy, tutaj. Ochota, dobra. Chyba jak na razie wszystko. Mamy F. Czy mamy jakieś F? No nie mamy F. Nie widzę. Ostatnie 3 literki. Mamy B. Mamy tutaj B. Tutaj mamy B. Ok. Ostatnie J. Mamy J. No nie wierzę. Czyżby nic nie było? No nie wierzę. Musi coś być. I ostatnia literka mamy Z. Czyli tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. O. O, D. Tutaj mamy Z. A, K tu jeszcze było, nie zdrapaliśmy. No kurczę. Muszę wam po O mieliśmy. D mieliśmy, nie mieliśmy. N. N nie mieliśmy. No. Kontrolno 3 razy Q. Powinno coś być, ale ja już jestem ślepy. Ochota. R, L.
No nie wiem, a tutaj mamy. To już mamy 3, a car był 3. 3 mamy wyrazy, czyli 3, 3 złote. M, G, O, O nie mamy, U nie mamy, Heros. No 3 razy Q, czyli jakby car 1, czyli car 1. Dalej mieliśmy ster, las, las, ster, car i tylko tyle. No na to wychodzi, że tyle. Czyli 3 słowa, 3 złote, mamy zwrocik. Nie wiem w tej krzyżówce, jakie w ogóle są kontrolne, więc jak ktoś by coś tutaj zauważył, więc niech mnie poprawi. Więc to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mamy zwrocik, nie jest źle. Taka miała być szybki odcinek, ale się troszkę wydłużył, bo nie mogłem się <laughs> dopatrzyć literek. No cóż, życzę wam udanego przede wszystkim weekendu. Może mają ktoś już długi weekend, bo ja dopiero w środę idę do pracy, więc wysokich wygranych. Jeszcze raz miłego weekendu i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!